Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Garg, a to są Żywe Trupy, czyli The Walking Dead w serii Garg Playing Games. Zapraszam was do oglądania.
I use mind control. Think about it.
Jak widzicie, obejrzeliśmy sobie krótki filmik o tym, co działo się w poprzedniej części, znaczy akcie, przepraszam. I zostaje nam nic innego jak wpłynąć w nurt kolejnej opowieści. Trzeba jednak bardzo podziękować zespołowi Zgraj po polsku, ponieważ o wiele przyjemniej gra się jednak w gry w, w ojczystym języku. Nie sądzicie? I tak na mocne wejście w kolejnym odcinku. Jeb! Dokładnie. Siekiera w plecy. Brutalne, ale skuteczne. A ciebie nie znam. Fuj. A, drugi Bear Grylls. Wychodzi na to, że nasza ekipa powiększyła się co najmniej o jednego gościa. <laughs> Głodnemu chleb na, chleb na myśli.
Na pewno o wiele za mało. Ja nie muszę jeść, jestem głównym bohaterem. Lili Lottery. To nie byłby taki zły pomysł. Dokładnie, trzymajmy się kupy, bo kupy się nikt nie trzyma. A no zawsze miał do mnie jakiś problem. Jak pamiętacie, jak pamiętacie, dostaliśmy yy, prostego prosto w nos. Tak na otrze- otrzęsiny. Jakby atak zombie to za mało. Kafar? Raczej boiler. <laughs> Dokładnie, widzicie? Nasz czarnoskóry kolega nadal to pamięta. Na pewno nie trafi. Chociaż ma okulary, no to może. Zapytam się, czy trafi. Założymy się? O zero siedem. Dla każdego z was. Uuu, nie trafiłeś. Wygląda na to, że ten gościu jest wam, jest wam każdemu z osobna teraz winny flaszkę. Piszcie do niego, nie do mnie. To już nie mój problem. Dobra, żarty żartami. A wygląda na to, że coś się dzieje. Ktoś krzyczał, a my musimy pobiec i to sprawdzić. Wpadł w pułapkę na niedźwiedzie. Uuu. To pochodzone? No, on na pewno się nie, nie trzyma zbyt dobrze. W czarnych włosach do odstrzału.
Właśnie widzę. W gaciach masz już pewnie z dwa kilo więcej. Spróbujmy. O kurwa. Nie tak wyobrażałem sobie misję ratunkową. Czas zaczynać. Spróbujmy przeciąć drzewo. Spróbujmy przeciąć łańcuch. Eee, przepraszam cię, ale nie zdołam przeciąć łańcucha. Wybacz. Raz, dwa, trzy. Dzisiaj nogę stracisz ty. Na trzy. Raz, dwa, trzy. O kurwa mać. Jezu, rany boskie. Nie. Jep. O, twórcy gry postarali się o naprawdę mocne zbliżenia. Poszło. U. E. Poszło. On już raczej nie pójdzie. Dawaj, stary. Trzymasz gościa bez jednej no- nogi na barkach. A, mówiłem, że młody z czarnymi włosami do odstrzału. A, ty nie miałeś tyle szczęścia co inni. Jak widzicie, gra już na samym wstępie raczy nas ostrym pierdolnięciem. Jakaś siekiera w plecy, jakiś gościu, który wpadł w pułapkę na niedźwiedzie. No i oczywiście nasza główna postać, która w roli <clears throat> ratownika musi odrąbać nogę nieznajomemu. To będzie epizod drugi, Spragnieni pomocy. Już czuję ten klimat. A wy?
Widać, że nasi przyjaciele na, nawet, nawet się urządzili. Już na samym początku widać, że ustalili sobie warty, budują mur, mur obronny, co na pewno sprzy- będzie sprzyjać ich przetrwaniu. No ale zostaje jeszcze sprawa poruszona na samym początku, czyli kończących się zapasów. O, widzieliście tłumaczenie w w w kropka graj po polsku kropka p l. Trzeba podziękować chłopakom, bo odwalili kawał dobrej ro- roboty. Każdy koneser amerykańskiego kina wie, że teraz w tym momencie wybiegniemy my z półżywym gostkiem bez nogi na plecach. A nie mówiłem? W sumie to nie sprzyja zbytnio pokojowemu rozwiązaniu sprawy. Dwóch nowych, z tego jeden bez nogi. A ledwo starcza żarcia dla miejscowych. Otwórzmy schronisko. Mam siekierę. Zawsze mogę zatrudnić się jako drwal. Ach, dobry początek znajomości. Chyba Clementine chce go odciągnąć od kłótni. Lepiej zabrzmiałoby, nie jesteś żadnym pierdolonym guru. Nieważne, kto dowodzi. Bo to ja mam dowodzić. Zamknij mordę. Bo znowu ci <gasps> serduszko wysiądzie. Idź po respirator, dziadku.
Ja też nie zamierzam. O, nie, nie, nie. Wybiorę opcję Czarnuch zgarnia wszystko, nikt nie dostaje nic do żarcia. Hmm, pewnie nie ma takiej opcji. Trzeba będzie podzielić się z Clementine. Jak tylko cztery porcje na dziesięcioro głodnych ludzi. E, no to jedną dla siebie do kieszeni, drugie dla siebie do drugiej kieszeni, trzecie ewentualnie oddam małej, a czwarte no w ostateczności znowu do trzeciej kieszeni. <laughs> Powiem, że, że mnie napadli. Albo że ten bez nogi zabrał wszystko. A, pójdźmy porozmawiać z Katią. <laughs> Nie no, co ty, to tylko zadrapanie. Okej. Trzymaj się. Niedługo zbliżamy się do końca odcinka, ponieważ czasu jest już mało, ale zdążymy jeszcze porozmawiać. Hmm. Mówiłem, że technik nam się przyda? Ha. Niestety jedzenia tobie nie damy. Okej. Pójdziemy do małej i damy jej jedzenie. Nie masz czapki? Malanowski i partnerzy. Tylko że ja będę czarny. Pasuje ci?
Okej. Dajmy jej trochę żarcia. Hmm. Jesteś dziewczynką, potrzebujesz witamin, damy ci połowę jabłka. Ha! Strzał w dziesiątkę. No co ty? Pojebało cię? Pół jabłka to rarytas. Ja bym to sprzedał na Allegro. Tak, namalowałaś piękny rysunek. A, suszone mięso? To wieśniak na pewno będzie lubił suszone mięso. A, nie zaprotestował, ale też nie podziękował zbytnio. Dokładnie, z każdą minutą jest coraz gorzej. W sumie co, miałem rąbać drzewo? Z jakieś pół dnia? Albo łańcuch jeszcze dłużej? Rozgrywki czego? M M A? K S W? Mm, na przykład pilnować swojego głupiego kolegę, który zginął? Następnym razem będziesz gotowy. A co myślałeś? Dajmy jej, niech zobaczy, co znaczy być prawdziwym przywódcą. Weź to. Damy ostatnią porcję komuś innemu. Ja wytrzymam. Dzieci w Afryce nie narzekają na głód. I żyją. Ostatnią porcję damy Kenemu, żeby nie spinał. <clears throat> Mm, kwaśna mina. Jakby mu gałki z orbit wy- wypadły. <clears throat> Przepraszam. Jadł, skurwysynu. Dobrze, że chociaż najpierw zamartwił się o swoje dziecko.
Normalnie. Chodzisz wsadem i klikasz myszką. Nie ma sprawy. Znam cię najdłużej z nich wszystkich. A w dupie. Chcesz wygrzebać? <laughs> Nie zapominaj, że to ja mam sikierę. Punkt dla niego. Ogrodzenie też jest ważne. Hmm. Porozmawiajmy jeszcze o planach naszych towarzyszy. Dlaczego tak sądzisz? Ja też. Punkt dla mnie, a? Hmm. Wybrze- Wybrzeże brzmi nieźle w sumie. Jakaś plaża, parasolek. Nie głupi pomysł. No dobrze, moi kochani. Na dzisiaj to tyle. Był z wami jak zwykle nie kto inny, Garg. Graliśmy w żywe trupy, czyli The Walking Dead w serii Garg Playing Games. Pamiętajcie, żeby ocenić, zla- zlajkować, cokolwiek. Jeżeli wam się podobało, to udostępniajcie, ewentualnie subskrybujcie. Jeżeli nie, to ocencie tak, jak uważacie i wyjaśnijcie dlaczego. Jeżeli jest coś, co mógłbym poprawić, też dajcie mi znać. Do zobac- do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.